Na Georgopol lecimy w takim razie. Tutaj na te pierwsze bloki. Yy, auto się jakieś dorwie i ten. I zabijamy boty. Wszystkie po kolei jakie będą. Ty, co oni tu dodali?
Grzesiu, kurde, jest kierowcą i zawsze będzie miał najwięcej killi.
Później zawsze właśnie płaczę,
Aha, to mi się coś z zepsuło.
że mam najmniej. A jak kto, kto, ktoś inny jedzie, to, to mówi, kurwa, jak ty jeździsz.
No bo tak.
Ostatnio grałem ten z, z jakimś, jakimiś ten gośćmi i miał pięćsetny level, nie?
Nie? Ja pierdzie.
I tam ten w lesie mnie ktoś właśnie zabił i on się, i on się ze, ze mnie śmiał, nie?
Mhm. Mhm.
Przyszedł, chciał mnie właśnie podnieść i jego zabili, nie? Taki kurde śmieszek był. Ktoś tu wylądował z nami?
Nie widziałem.
A ten, ja Łukasz mam tą twoją y, kartę, żebyś mnie pamiętał.
Wymieniłeś już?
Co?
Czy dalej ją używasz?
Nie, nie używam jej.
A co, działało ci wszystko tak samo na niej?
Bo... Mm, nie pamiętam już, jak to było. Ale chyba tak samo było, wiesz?
Czyli masz z powrotem swoją.
Tak.
I już teraz ci nie ścina, tak?
No, czasem przy, przy, przycina jeszcze.
Mhm.
Ale od czego to jest, to ja nie wiem. Może trzeba kupić nową kartę. Ile taka nowa karta może kosztować? pięćset złotych?
Mhm, to. Na pewno.
Myślę, że nie więcej.
Taka wiecie, taka, taka średnia, nie?
Mhm, to.
dwa tysiące dziesiąty. Mam snajperkę jak coś. M dwadzieścia cztery.
Do oddania w sensie.
Czemu do oddania?
To po co mi to mówisz?
No to po co się karta?
No, żebyście jak będziecie mieć jakieś dodatki albo yy, ósemkę czy coś, no to żebyście wzięli mi.
A, akurat mam.
Co?
Ale nie dam.
Semkę.
<laughs>
Tak?
No.
To proszę ją wziąć.
Do ciebie biegnę.
Kurde, hełmu nie mam. Ty, strzela ktoś do mnie.
Ale serio masz? Bo biegnę.
Dud. Strzela ktoś do nas.
Do, do mnie nikt.
Do mnie też.
Ty no, strzały słyszałem normalnie koło mnie.
Czekaj, zaraz ci pomogę, tylko od mata wezmę ósemkę.
Ale nie, samych kul opadających, nie, nie same wystrzały. Jakby ktoś ze snajperki z, nie wiem, ośmiuset metrów strzelał, kurde, do mnie.
No. E, Jednakże żartowałem, nie mam.
Serio pytałem. Co za gość.
A, dobra, biorę to.
Chcesz to? Albo to?
Mm, to wszystko mam.
To wymieniam, to wyrzucam. To montuję, to montuję, to montuję, to wyrzucam.
A ty, Łukasz, gdzie byłeś na święta?
Babci.
Tylko?
No. No i wczoraj byliśmy na wycieczce, to tam do Idy pojechałem.
Sami?
Jak sami?
Na, na wycieczce.
Nie.
A czemu nas nie, nie zaprosiłeś?
Mm. Z rodziną byłem.
Kamil to jeszcze nie ro, rodzina. To już ekipa to większa rodzina niż Kamil.
O, mam ósemkę.
Ktoś strzela. Mam szóstkę i czwórkę, jakby ktoś chciał.
Weź szóstkę mi.
Czterdziestkę piątkę potrzebuję. Do umpa. Bot biegnie.
Jak ktoś M K, M K szybko strzelną?
Nie.
Kurde, ja, ja bym może wziął, no.
Kurde, spieprzył za ten budynek.
Ty w budynku co jesteś?
Nie, nie, nie.
Na tym piętrze.
Nie, ja pytam, pytam Łukasza.
Na dworze jest. A gdzie on tu biega?
Łukasz.
Tak, tu gdzie stoję.
Ty, u was jest. Za płotem. Gorym.
Ten to chociaż amunicję zostawi.
Tam gdzieś jest jeszcze jedna piątka. Na tym piętrze. O, tu wyżej też jest.
Ja czterdziestkę piątkę potrzebuję.
Jego masz?
Umpa. Hełm poziom drugi, nic nie powiedzą.
Mam lunetę szóstkę, masz dla mnie?
Mam.
Ósemkę mam.
Ósemkę.
Nie wiem dla kogo.
Mam szóstkę.
Ósemka mi nie przypasi.
No bo to tylko do snajperki, więc to jest dla Łukasza. Gdzie jest Łukasz?
Łukasz ma już ósemkę, przecież ja mu dałem.
Ale ja już mam.
To wypierdzielać miejsce.
Wydrop, ja idę do ciebie już.
Przecież wydropiłem ci na drugim piętrze koło ciebie.
Co?
No ósemkę.
Nie, nie, nie załaduję tu ósemki chyba.
No to co ty go do, do, do mnie godosz, kurde? Wydrop mi ósemkę.
Gdzie gada?
Dobra, szukać...
Szóstkę chyba mówiłem.
Ja, ja nie mam szóstki. Szukać aut...
Ale Łukasz ma już mi dał, ja pierdzielę.
Dobra, już! Szukać auta, bo się napieprzają, boty, kurde, się zabijają, cholera jasna. Zamiast nam kile wpadać, to im wpadają.
Nie pyskuj.
Bo ci przyrżnę. God damn it!
O, ale przyjebał gdzieś. Do nas.
Gdzie?
Plecy.
Jakie do was?
Zneutralizowane. Tam w kamieniach.
Tam gdzieś z tyłu jeszcze strzela. Do mnie. Dostałem. Bot ma dobrego cela, kurde. No bez kitu nie ma auta. I zaraz coś trafi. Ty biegnie za mną. Zabity od razu. Chwila, tu jest budynek z garażem. Ja pierdzielę, tyle botów, no. Przez pieprzony ten. Wszystko przez pieprzone auto. No nie ma, kurwa, no nie ma. Tu w garażu też nie ma.
A jedliście karpia?
Nie?
Czemu?
Nie lubię?
Znaczy, że jeszcze nie jadłeś dobrego karpia.
Może? Czekaj, bo ja ledwie żyję, kuźwa.
Bo, bo Sara też nie lubiła, dopóki u mnie nie zjadła.
Ja nie lubię tych ości wybierać, to o to chodzi. Tu jak, wiesz, ja rybę to ja zjem, to nie problem.
Aha. No to, to już inna, inna gadka.
Ja.
My nie umieliśmy Robić to ten, kupiliśmy dorsza. I tam fajnie, bo nie ma ości.
Ja.
Kurde, ile tam tych botów się strzela.
No właśnie mówię, że kurde, no zero auta. Wszystkie się powystrzelają i tyle z tego będzie. Ja tu po prostu biegnę, no bo nie ma innej opcji, kurde.
Kurwa.
Najgorsze jest to, że ja mam za małą lunetę, kurde.
No czemu tej ósemki nie założysz?
Do M-ki nie mogę. Pojedyncze strzelające.
A do S L R-a za- założę?
Założysz.
Daj mi tą ósemkę, a ja, a ja ci dam szóstkę.
Ja już ósemkę ci wydropiłem tam na piętrze. Ty jesteś niepoważny.
Aha.
W Georgopolu, kurde. Kurde, nic tu nie miał. Skąd oni napierdzielają? Zero pojazdów. Tam jest, za drzewem. Zabity od razu.
Strzela.
Plecy?
O, jest czterdziestka piątka, super nice.
Tam jest motor.
Bierz ten motor, kurde, ja biorę paliwo. Przecież ile można biegać? Gdzie go masz? Daleko?
Nie no, tutaj na E.
Nie no. Tu przede mną?
Na E jest, no kurwa, ślepy. Tam chyba, yy, w tamtym budynku jest właśnie gościu chyba. Bo tak biegał jak kurwa nie bot.
To jest w dupie nie na E, tylko na osiemdziesiąt pięć tu jest ten motor.
Zabity.
Tylko że to jest na dwie osoby. I tak muszę pojechać po auto jakieś.
No i pojechał motorem.
Tu jest y, buggy. I drugi buggy.
To weź dwa samochody tu przyprowadź.
Nie da się. Strzelał do mnie. Mieli auto. To są gracze. Dojeżdżamy ich czy co?
No.
No ale tak średnio, kurde, jak my we dwóch możemy tylko.
Nie widziałem, gdzie oni są.
W domkach. Mamy go. Jeden powalony. Oj, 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 oj.
Umarłem.
Stój, stój.
Podnoś, podnoś.
Czekaj.
Podnoś, podnoś. W domku jest.
Wiem o tym.
Podnoś.
Gdzie on jest?
Mat, dawaj tu szybko. W domku stoi.
Biegnę.
Patrzy na nas cały czas. Jest wcelowany.
To co, bot?
Nie, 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 to nie są, to nie są boty.
W tym domku to wrzucę, wrzucę ten y, granat.
W tym pierwszym od, od mostu. Dostał po ryju. Poszedł granat.
Pali się.
Zneutralizowany.
Uważajcie, wleci, wleciał tam granat.
Dobra, dobra. Zabity. Dostałem killa, ale nie wiadomo, czy nie był jeszcze jeden.
No był, jeżeli zneutralizowany, no to musiał być jakiś...
Ale nie wiadomo, czy jest tu.
Hełm poziom trzeci miał skubany.
Weź.
Tu, tu, tu! W tym! Tu, tupie.
Gdzie?
W tym, tym. Trzecim. Słyszałem na ten.
Tym, tym, kurwa. Oj. To wszystko wiadomo. Na górze czy, czy na dole?
Nie wiem. Rzuciłem na, na górę granat.
Tym, co wszedł teraz Łukasz?
Na górę.
Ty, tutaj jest, no co wy robicie? Kuźwa.
Zneutralizował mnie.
Wyskoczył. Ja pierdzielę. Łukasz z lewej. Ja pierdzielę.
Obszedł.
Mówić, mówić z lewej, a ten się patrzy na nas.
Z lewej. Przecież z lewej patrzyłem.
No nie bardzo.
Jak wyjdę, to z lewej, tak?
Co? On ci obiegł już w domku był.
Człowieku, no to twoje info jest zajebiste.
Kuźwa, no z twojej lewej, no. Tak jak wychodziłeś z ryjem wpatrzonym na mnie, to mówię lewa.
No właśnie. I...
A nie słyszałeś, że cię ten obchodził?
No właśnie. Inna sprawa.
Wasze info jest gówniane.
Aj, ci pan.